Siemanko, z tej strony Chrisek, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Już na starcie pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na tym kanale. Dobijamy sześćset subów. E, I co? Dzisiaj przyszła do nas paczka z kartami. No i jest to ze sklepu, <clears throat> z którego wcześniej jak zamawiałem, to bardzo w ogóle nie dali żadnego wypełniacza, latało wszystko w środku, a na szczęście w środku już produktów karty nie były uszkodzone. Teraz poprosiłem specjalnie o jakiś wypełniacz i czuję już po miękkości tego, że dali wypełniacz, więc to na pewno na plus, ale zobaczymy, jak jest to zabezpieczone już w środku, więc otwórzmy ją sobie. Widzę, że tu jest taśmą zabezpieczona. Ok, jeszcze tutaj. Dziwnie jest ten karton zrobiony, a jeszcze tutaj. I trochę się nie mieści mi ta paczka w kadrze. Zakupy nie ma, nie, nie duże w sensie, ale zawsze jakieś to produkty do otwierania przed oczywiście kolekcją, na którą najbardziej ja czekam. Mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie Topps. Jeśli chodzi o wygląd kart, chyba przetnę ten karton. A nie, dobra. Już. To uwaga. A to jeszcze nie ta chwila. Oj. To jest zawartość. Oj. Okej, już trochę ogarnąłem. Musiałem oderwać, odciąć te um, brzegi, bo ten karton jest na tyle dziwny, że nie dało się inaczej, żeby się tu zmieścił. Jak widzieliście, światło mi się przewróciło. No dobra, są wypełniacze, tak? Są. Okej. Pocięty karton. Wezmę to sobie na bok. Jak widzicie, Nie są to duże zakupy, ale są. Zacznijmy może od tego, że jest tu mała puszka z Premier League. Cztery saszetki, dwie limitki. Jest oczywiście możliwość limitki legendy, limitki nieprawdziwego podpisu i limitki prawdziwego. Ten nieprawdziwy to drukowany. Puszka fajna, wypukłe jest to logo. Będzie oczywiście na kanale opening. Saszetka luźna, bo musiałem dobić do darmowej wysyłki. Mm. I starter pack z Premier League też. Chciałem zamówić z Fantopa, ale mówię, ta strona miała o wiele tańszą opcję. Dlatego też z niej zamówiłem. Hmm. Mam nadzieję, że album jest cały i zdrowy i że potrafiają mi się fajne karty. Jakieś brakujące. Fajny Golden Baller, jakiś rzadszy, na przykład taki Haaland. Um, no i może autograf, bo tu mamy możliwość oczywiście. Tutaj jedna limitka, tutaj dwie, więc wyczekujcie openingów. Pamiętajcie o subskrypcji, żebyśmy się dalej rozwijali. No, trzymajcie się, cześć.